Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj chciałam przedstawić Wam szokującą sprawę serii morderstw, do których doszło na przestrzeni aż siedmiu lat w małym, niepozornym miasteczku. Te zabójstwa cechują się szczególnym okrucieństwem, więc jest to odcinek dla widzów o mocniejszych nerwach, choć jak zwykle przedstawię tę sprawę w charakterystyczny dla siebie delikatniejszy sposób. Zanim jednak przejdę do sprawy, to pozwólcie, że powiem jeszcze kilka słów o partnerze dzisiejszego odcinka, którym jest PsiBufet. W zeszłym roku miałam już okazję go Wam polecać i od tego czasu sama bardzo chętnie z niego korzystam, dlatego jeśli Wy jeszcze go nie testowaliście albo nie jesteście do końca przekonani, to pozwólcie, że teraz jeszcze raz przybliżę jego działanie oraz zalety. PsiBufet to świeże jedzenie dla psów gotowane ze składników jakości human grade, czyli najlepsze mięso, warzywa, suplementy i witaminy. Jest dostarczane regularnie prosto pod drzwi, co działa na zasadzie subskrypcji. Po założeniu konta wystarczy podpiąć kartę i nie trzeba martwić się, że kiedykolwiek zabraknie jedzenia dla naszego pupila. Dostawy można dowolnie modyfikować i dostosowywać datę i miejsce dostawy do naszych potrzeb oraz oczywiście w każdym momencie wstrzymać lub anulować subskrypcję. Posiłki są dopasowane do indywidualnych potrzeb każdego psa na podstawie krótkiej wstępnej rozmowy i są wyliczone na każdy dzień w zależności od jego wielkości i poziomu aktywności. PsiBufet przyjeżdża dobrze schłodzony. Porcje na pierwszy tydzień można trzymać w lodówce, a pozostałe na kolejne tygodnie w zamrażarce. W ofercie marki dostępne jest aż osiem smaków. Ryba, wołowina, jagnięcina, kurczak, wieprzowina, indyk, dziczyzna oraz kaczka. Dlatego z pewnością każdy pies, nawet niejadek albo alergik, znajdzie coś dla siebie. Do tego można zamówić także smaczki z rybą lub kaczką, które są idealnym dodatkiem do posiłków. Tak jak wspomniałam, sama mam okazję od pewnego czasu testować PsiBufet i zarówno ja, jak i Tincia jesteśmy bardzo zadowolone. Dla mnie najważniejsza jest świadomość, że doborem odpowiednich składników i przygotowaniem posiłków zajmują się eksperci, dzięki czemu bez wysiłku i stresu mam pewność, że Tina dostaje dokładnie to, czego potrzebuje. Jeśli chcecie wypróbować PsiBufet, możecie skorzystać z mojego kodu zniżkowego czterdzieści Karolina, dzięki któremu dostaniecie aż czterdzieści procent zniżki na dwa pierwsze zamówienia. W PsiBufet nie płacicie za dostawę, a do każdego pierwszego zamówienia otrzymacie teraz bandany dla piesków. Pod linkiem w opisie znajdziecie wszystkie potrzebne informacje, a teraz przechodzę już do tematu dzisiejszego odcinka. I jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o morderstwach w Snowtown, to zapraszam do oglądania.
Snowtown to niewielkie, spokojne miasteczko w Australii Południowej, sto czterdzieści pięć kilometrów na północ od Adelaidy. Jest położone przy głównych szlakach drogowych i kolejowych między Adelaidą a Perth. Zamieszkuje je zaledwie czterysta osób. Jest tam tylko jedna szkoła, pub, sklep i polne drogi. Przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem większość ludzi spoza Australii Południowej nigdy nawet nie słyszała o Snowtown. To jednak miało zmienić się dwudziestego maja dziewięćdziesiątego dziewiątego, kiedy miasteczko na zawsze zapisało się na kartach historii ze względu na osławioną tragedię, za którą stało czterech mężczyzn. John Justin Bunting urodził się czwartego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Inali, południowo-zachodnim przedmieściu Brisbane w stanie Queensland. John od dziecka był mistrzem manipulacji. Z pozoru wydawał się przyjacielski i czarujący, ale od najmłodszych lat wykazywał oznaki przemocy. Interesował się bronią, fotografią i anatomią i w jego dzieciństwie można zauważyć niepokojący motyw, który niestety powtarza się w sprawach kryminalnych. Jako młody chłopak John krzywdził zwierzęta z sąsiedztwa, a nawet zabił psa jednego ze swoich kolegów. Gdy dorósł, zatrudnił się w rzeźni i przyznał się współpracownikom, że odbieranie życia zwierzętom sprawia mu przyjemność. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Bunting zaprzyjaźnił się z Robertem Wagnerem i jego dziewczyną Vanessą Lane. Ostatecznie zamieszkał razem z nimi i po pewnym czasie wprowadził ich w swój plan, polegający na zamordowaniu wszystkich ludzi, których uważał za homoseksualistów, pedofilów lub po prostu słabszych od siebie. Mając niecałe dwadzieścia sześć lat, John po raz pierwszy odebrał życie człowiekowi, dwudziestodwuletniemu Clintonowi Travisowi, w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Następnie pochował go w płytkim grobie i ciało znaleziono dwa lata później, szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Policja nie miała wówczas pojęcia, kto był sprawcą zbrodni i śledztwo okazało się bezowocne. Od listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Bunting mieszkał przy Loam Street w Murray Bridge w Australii Południowej, a w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego przeprowadził się na Burdekin Avenue, gdzie przebywał do września dziewięćdziesiątego ósmego. W tym czasie poślubił Elizabeth Harvey i poznał jej syna Jamesa Vlasakisa. Zaprzyjaźnił się również z sąsiadem, Markiem Haydonem i jego żoną. Ostatecznie Mark również został wciągnięty w morderczą działalność grupy.
dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Bunting i Wagner udali się do domu Haydona, gdy jego i jego dzieci tam nie było. Następnie torturowali i zabili żonę mężczyzny, Elizabeth, a jej ciało ukryli w beczce z kwasem. Zaginięcie kobiety na policję zgłosił jej brat i rozpoczęto poszukiwania, ale niestety nie udało się trafić na żaden trop i sprawa dopiero po sześciu miesiącach doczekała się przełomu. Trop doprowadził policję do opuszczonego bankowego skarbca w Snowtown i tam odnaleźli ciało kobiety. Jednak ku przerażeniu śledczych okazało się, że nie jest ona jedyną ofiarą, która została tam ukryta. W innych beczkach z kwasem odnaleziono jeszcze kilka innych ofiar i gdy wieści o tej potwornej zbrodni obiegły okolice, policja nadal próbowała ustalić, ile tak naprawdę osób zginęło. Zanim ustalono również ich tożsamości, sprawcy zostali już zatrzymani. Trzej mężczyźni już od pewnego czasu byli pod obserwacją po tym, jak kilka osób z ich bliskiego otoczenia zniknęło w niewyjaśnionych okolicznościach. John Justin Bunting, Robert Joe Wagner i Mark Ray Haydon zostali aresztowani. W tym samym czasie poza Snowtown, za domem na południowych przedmieściach Adelaidy odkryto kolejne miejsce zbrodni. dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku policja odkryła ciało pochowane na podwórku na osiedlu Salisbury North, na którym, jak się okazało, niegdyś mieszkał John Bunting. Przeszukanie terenu trwało kilka dni i po trzech dniach udało się znaleźć kolejne ciało. W ciągu ostatnich lat w tej pozornie spokojnej okolicy miało miejsce ponadprzeciętnie dużo tragedii i po zatrzymaniu podejrzanych wszystko zaczęło układać się w logiczną całość. Podejrzewano, że za wszystkimi zaginięciami i zabójstwami może stać jedna i ta sama grupa. W dalszej kolejności skupiono się również na poszukiwaniu powiązań między kolejnymi dwiema tragediami. Śmiercią Clintona Trezisa, który został odnaleziony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, oraz śmiercią kolejnego mężczyzny, która do tej pory była uznawana za samobójstwo. dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w związku ze sprawą aresztowano również Jamesa Vlasakisa. I po przesłuchaniu zatrzymanych mężczyzn udało się ustalić, że w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć Bunting, Wagner i Vlasakis zamordowali jedenaście osób i część z ich ofiar była wcześniej torturowana. Haydon pomagał ukrywać ciała i tuszować zabójstwa. Prawie wszystkie ofiary były ich przyjaciółmi lub bliskimi. Co szokujące, zabójcy próbowali racjonalizować swoje zbrodnie, określając je jako formę samozwańczego działania przeciwko pedofilii.
John tworzył na ścianie w swoim domu mapę z informacjami na temat osób, które podejrzewał o wykorzystywanie nieletnich albo o homoseksualizm. Podczas policyjnego dochodzenia śledczy zabezpieczyli noże, piły, strzelbę dwulufową, linę, taśmę, rękawiczki, szczypce, zaciski, a nawet transformator używany do aplikowania wstrząsów elektrycznych. Oprócz tortur zadawanych swoim ofiarom, John żądał także, aby nazywali go Bogiem, Panem i głównym inspektorem. W ośmiu z dwunastu przypadków ciała ofiar wrzucono do dużych beczek z kwasem. I te beczki na przestrzeni lat były kilkukrotnie przenoszone, aż w końcu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku trafiły do nieczynnego skarbca w Snowtown. Przed zabiciem swoich ofiar John Bunting często nagrywał, jak recytują one szczegóły dotyczące swoich kont i kart bankowych i później na jego polecenie wspólnicy podszywali się pod ofiary albo ich bliskich i wypłacali pieniądze albo pobierali zasiłki w ich imieniu. Clinton Trezise został zamordowany w domu Johna w Salisbury w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Zginął od uderzenia łopatą. Tak jak wspomniałam wcześniej, jego ciało odnaleziono dopiero dwa lata później w płytkim grobie. Był pierwszą ofiarą seryjnych morderców. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, dwa lata przed swoim aresztowaniem, John wraz z Jamesem Vlassakisem i jego matką obejrzał dwa odcinki programu Australia's Most Wanted, poświęcone temu nierozwiązanemu jeszcze wtedy morderstwu, i z dumą przechwalał się, że to jego dzieło. Kolejną ofiarą był dwudziestosześcioletni Ray Davis, który mieszkał w przyczepie kempingowej na terenie posiadłości Suzanne Allen, byłej dziewczyny Buntinga. Uważa się, że chłopak zginął w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. John wspomniał, że to Elizabeth Harvey, jego żona i matka Jamesa, dźgnęła Raya w nogę tuż przed tym, jak ich przyjaciel Robert Wagner dusił go do nieprzytomności kablami rozruchowymi. Następnie Bunting i Wagner załadowali dwudziestosześciolatka do bagażnika i pojechali na północny wschód do domu w mieście Bakaara. Wrzucili Davisa do wanny i tam ostatecznie odebrali mu życie. Ciało znaleziono dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na terenie dawnej posiadłości Johna w Salisbury North. I w tym samym miejscu znajdowały się również szczątki wspomnianej Suzanne Allen, czyli byłej partnerki Johna. Jednak on i Wagner twierdzili, że kobieta zmarła na atak serca i dopiero później oni poćwiartowali i ukryli jej ciało. Podczas rozprawy ława przysięgłych nie była w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy oskarżeni stali za śmiercią kobiety, czy jedynie zbezcześcili jej ciało.
Dziewiętnastoletnia transpłciowa Michelle Gardiner ostatni raz była widziana we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Mieszkała wtedy z kuzynem żony Roberta Wagnera i krótko przed swoim zniknięciem bawiła się na podwórku przed domem z dziećmi Roberta. Podobno w pewnym momencie podczas zabawy złapała jedno z dzieci i położyła mu dłoń na ustach. Robert, widząc to, wpadł w szał. Razem z Johnem zabrali ją do Murray Bridge i tam udusili. Ciało Michelle znajdowało się w beczce w szopie do czasu przeniesienia do skarbca w Snowtown. Na szyi miała owinięty sznur, a jej lewa stopa została odcięta, aby można było zamknąć pokrywę beczki. Czterdziestodwuletnia Vanessa Lane była transpłciową kobietą i byłą wspólniczką Johna. Po morderstwie Clintona Trezisa zmagała się z traumą i powiedziała o tym swojej matce oraz byłej dziewczynie Buntinga. John obawiał się, że Vanessa może donieść o nich policji i postanowił na zawsze ją uciszyć. W październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku jej szczątki znaleziono w Snowtown. Według doniesień, zanim John zamordował Vanessę, kazał jej zadzwonić do matki i powiedzieć, że się przeprowadza i nie chce mieć z nią dalszych kontaktów. Następnie kazał kobiecie spisać dane bankowe i zanim została uduszona, jeszcze zmiażdżono jej palce u stóp. Policja badająca sprawę zaginięcia kobiety odkryła, że z jej konta co miesiąc wypłacano środki w bankomacie przy stacji benzynowej. Śledczy postanowili zamontować tam monitoring i udało się nagrać, jak Robert Wagner dokonywał tych wypłat. Po tym on i John zostali objęci policyjną obserwacją. Kolejną ofiarą był osiemnastoletni Thomas Trevelyan. Chłopak cierpiał na schizofrenię paranoidalną i halucynacje. Wierzył, że jest żołnierzem i zawsze nosił wojskowy mundur i miał przy sobie nóż. czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku syn partnerki Roberta Wagnera bawił się ze szczeniakiem, kiedy Thomas zaczął go gonić, próbując zabić szczeniaka nożem. Oczywiście został powstrzymany, ale jeszcze tego popołudnia John powiedział pozostałym, że Thomas zaczął popadać w szaleństwo i stanowi niebezpieczeństwo. Trevelyan został przewieziony do Kersbrook na wzgórzach Adelaidy i zmuszony stanąć na pudle, gdy na jego szyi zawiązano pętlę, a następnie pudło wykopano spod niego. Następnego dnia osiemnastolatka znaleziono wiszącego na drzewie w Humbug Scrub. Biorąc pod uwagę, że w przeszłości podejmował już próby samobójcze, uznano, że sam odebrał sobie życie.
W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ofiarą grupy padł Gavin Porter, przyjaciel Jamesa Vlasakisa. John nazywał Portera odpadem, który nie zasługiwał na życie. Ostateczną decyzję o morderstwie podjął po tym, gdy ukuła go strzykawka, którą Gavin zostawił na kanapie w salonie. Porter został zaatakowany przez Johna i Roberta, gdy spał w samochodzie. Zdążył jeszcze dźgnąć Buntinga śrubokrętem w rękę, jednak został obezwładniony i uduszony. Jego ciało również znaleziono w Snowtown. Troy Youth był przyrodnim bratem Jamesa i był następną ofiarą. Stracił życie w swoim domu w Murray Bridge w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Członkowie grupy przyszli do domu, wyciągnęli go z łóżka, torturowali w wannie, a następnie zabili i pozbyli się ciała. Osiemnastoletni Fred Brooks był synem Jody Elliott, która swego czasu była w związku z Buntingiem. Pewnego wrześniowego dnia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Fred otrzymał wiadomość, że został przyjęty do kadetów sił powietrznych. Wieczorem tego dnia został zaproszony na spotkanie przez Johna, Wagnera oraz Vlasakisa. Mężczyźni zmusili Freda do fałszywego przyznania się, że molestował młode dziewczyny, po czym przystąpili do bicia i tortur. Chłopak był skuty kajdankami. Do uszu i nosa wkładano mu zapalone papierosy, a do cewki moczowej zapalone zimne ognie. Za pomocą strzykawki wstrzykiwali mu różne substancje do jąder, a później podłączyli je do transformatora wysyłającego impulsy elektryczne przez całe ciało osiemnastolatka. Palce u nóg chłopaka zostały zmiażdżone szczypcami, a na koniec został pobity na śmierć. Zwłoki chłopaka owinięto folią i wrzucono do bagażnika samochodu. Ciało Brooksa ostatecznie zostało znalezione rok później w beczce w skarbcu. Następny był Gary O'Dwyer, niepełnosprawny fizycznie i intelektualnie sąsiad Johna Buntinga. Zginął w Murray Bridge w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i jego ciało też znaleziono w Snowtown. Później przyszła kolej na wspomnianą już Elizabeth Haydon, byłą żonę Marka Haydona i ciotkę Freda Brooksa. dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Bunting i Wagner odwiedzili jej dom pod nieobecność męża i dzieci. Zaciągnęli Elizabeth do łazienki, gdzie była torturowana, a następnie odebrano jej życie. Kobieta miała na szyi sznur, a usta zaklejone taśmą. Podobno, gdy później tego dnia jej ciało pokazano Markowi, mężczyzna roześmiał się. To właśnie dochodzenie w sprawie jej zaginięcia doprowadziło do schwytania okrutnych sprawców i udaremnienia ich dalszych morderczych działań. Ostatnią ofiarą zabójców był David Johnson, drugi przyrodni brat Jamesa Vlasakisa.
dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku James poprosił go o pomoc w zakupie komputera. David został zwabiony do opuszczonego skarbca, zakuty w kajdanki i zmuszony do odczytania tekstu z kartki, którym było przyznanie się do przestępstw i czynów, których nigdy nie popełnił. Po tym, jak podał porywaczom swoje dane bankowe, Robert i James zostawili Davida sam na sam z Johnem i pojechali wypłacić pieniądze z bankomatu, co ostatecznie im się nie udało. Gdy wrócili do skarbca, ofiara już nie żyła. Zdaniem Johna David uwolnił się i groził mu nożem, więc ten musiał go obezwładnić i zabić. Oprawcy następnie ugotowali i zjedli część ciała Johnsona, a resztę umieścili w beczce. Już jedenaście dni później do skarbca wkroczyła policja i David okazał się być ostatnią ofiarą seryjnych morderców. Według doniesień mężczyźni ukradli co najmniej dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów z samych świadczeń socjalnych swoich ofiar. Jednak John Bunting przyznał, że dla nich prawdziwą nagrodą były same morderstwa, a te pieniądze to tylko wisienka na torcie. Proces Johna rozpoczął się czternastego października dwa tysiące drugiego roku i ostatecznie mężczyzna został uznany za winnego jedenastu morderstw i ósmego września dwa tysiące trzeciego roku usłyszał jedenaście wyroków dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego. Do dziś przebywa w więzieniu Yatala w Adelaidzie i jest nazywany najgorszym przestępcą w historii Australii. Robert Wagner został uznany winnym dziewięciu morderstw i skazano go na dziesięć wyroków dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego i także aktualnie przebywa w więzieniu. James Vlassakis przyznał się do czterech morderstw i został za nie skazany na cztery wyroki dożywocia. Jego zeznania w dużym stopniu przyczyniły się do skazania Buntinga i Wagnera. Elizabeth Harvey, matka Jamesa, która wiedziała o morderstwach i za namową Johna nawet uczestniczyła w jednym z nich, nie została postawiona przed sądem, ponieważ zmarła na raka, zanim wszyscy zabójcy zostali aresztowani. Mark Haydon został skazany na minimum osiemnaście lat więzienia za siedem zarzutów pomagania w tuszowaniu zbrodni. W dwa tysiące siedemnastym roku jego pierwszy wniosek o zwolnienie warunkowe został odrzucony. dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Komisja do Spraw Zwolnień Warunkowych Australii Południowej ogłosiła decyzję o warunkowym zwolnieniu Marka z więzienia. Zdaniem Frances Nelson, przewodniczącej zarządu, zachowanie Haydona w więzieniu było nienaganne. Jego wniosek był rozpatrywany od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale zdaniem rządu Mark mieści się w definicji przestępcy wysokiego ryzyka, więc jeśli wyjdzie na wolność, to nadal będzie monitorowany i objęty ścisłą kontrolą.
Ze względu na okrucieństwo czynów, których dopuścili się mężczyźni, te zbrodnie nie zostaną nigdy zapomniane. Według byłego komisarza Michaela O'Connella żadna z rodzin ofiar nie będzie w stanie pogodzić się z horrorem, jakiego doświadczyli ich bliscy. Rodziny muszą żyć z wiedzą na temat tego, w jaki sposób krewni byli torturowani, a potem ich ciała przenoszone z miejsca na miejsce bez odrobiny szacunku. Mimo upływu czasu rodziny ofiar nadal niechętnie wypowiadają się na ten temat. Zdaniem komisarza O'Connella skutki tych zbrodni przenoszą się z pokolenia na pokolenie. Zabójcy na zawsze wpłynęli też na historię Snowtown. Był to ewenement na skalę kraju. Australia, która szczyci się niskim wskaźnikiem zabójstw, nigdy wcześniej nie widziała okrucieństwa na taką skalę. Po wstrząsającym odkryciu w skarbcu nazwa Snowtown stała się synonimem tej zbrodni. Miasteczko przeżywało istne oblężenie, gdy masowo przyjeżdżali tam turyści zafascynowani tymi morderstwami dokonywanymi nie przez jedną, a przez aż cztery współpracujące ze sobą osoby. Przez pewien czas lokalne władze rozważały nawet zmianę nazwy Snowtown, żeby na zawsze odciąć się od niechlubnej historii, ale ostatecznie, jak na razie, pozostaje ona niezmienna. W dwa tysiące jedenastym roku powstał film fabularny o tych zbrodniach pod tytułem Snowtown w reżyserii Justina Kurzela. Film jest oparty na dwóch książkach: Killing for Pleasure Debbie Marshall i The Snowtown Murders Andrew McGarry'ego. I to jest już koniec tej iście szokującej sprawy. Niewiele można nawet powiedzieć, żeby w jakiś sposób ją podsumować. Jest to po prostu łamiący serce przykład, do czego zdolny jest człowiek i że granice bólu, jakie kilka zaburzonych jednostek jest w stanie zadać innym ludziom, są wciąż niezmierzone. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na ten temat i jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, to również napiszcie to w komentarzach lub wiadomościach na Instagramie. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!